Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, otworzymy sobie paczkę z Totsem Eredivisie, a także z Totsem Community. Ale zanim to, to mam jednego pika 80+ i jednego pika 8-4+, także zacznijmy od tego teoretycznie gorszego i zobaczmy, czy taki będzie. 8-5 Lautaro, okej, bierzemy Lautaro, dobry pik. No mam nadzieję, że ten nie okazał się lepszy niż pik 8-4+, także zobaczmy, czy ten pik będzie lepszy, czy gorszy. <laughs> Lautaro jest, dobra, Sterling uratował, myślałem, że Lautaro po raz drugi. A tak to jest okej, jest naprawdę spoko. I na tą paczkę przepalamy taki oto zespół o cenie 84. No to lecimy. Ryan Gravenberch albo Timber. Zobaczmy, czy któryś z nich się tu pojawi. Szczerze mam nadzieję, że tak. Szczerze mam nadzieję, że tak, no bo to by było po prostu wzmocnienie zespołu i zobaczmy, czy jednak będzie to po prostu ten bramkarz z Niemiec. Uwaga, uwaga, co to będzie? <laughs> Dobra, lecimy. <laughs> O Jezu, no <laughs> lipa, no lipa ludzie, no. Chyba wykrakałem trochę, ja pierdzielę, najgorszy, nawet ocena słaba. No i przepalamy taki oto zespół na Totsa Community i szczerze mówiąc, ja tutaj nie mam za dużych oczekiwań. Jedyną kartą, która by mi się przydała, jest Fred. Jak go trafię, będę mega szczęśliwy, ale tak naprawdę no reszta kart oprócz Suareza jeszcze mi niewiele robi różnicy. No to lecimy, TOTS Community, zobaczmy, co w tej paczce będziemy mieli. Jak nie Suarez albo Fred, to chociaż jakaś wysoka ocena typu Hugo Lloris, nie? Już bym był wtedy szczęśliwy i zobaczmy, czy któryś z nich będzie. Uwaga, uwaga, Hiszpania, nie wiem. Napastnik, a Gerard Moreno, 90 overalla, czyli na przepałkę dwie karty. Trochę szkoda, no ale też no nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, jakichś wielkich cudów z tej paczki. No jeżeli chodzi o składzik, to myślę, że ułożymy go sobie na dzisiejszym streamie. Tak jest, myślę, że dzisiaj wieczorem się odpalę i dokończymy sobie kwalifikacje, a także ułożymy jakiś nowy zespół na tą ligę weekendową. No jeżeli chodzi o te kwalifikacje, to zagramy sobie je w dzisiejszym odcinku. Myślę, że z dwa mecze maksymalnie zagramy. Zmieni się dopiero dzisiaj wieczorem, na razie zostaje to, co jest. No już jakiś tam plan mam i będę go realizował, no chyba że wy podsuniecie mi jakiś ciekawszy pomysł na ten zespół. A my zobaczmy skład rywala w pierwszym meczu i uwaga, okej, kurde, chciałem powiedzieć, że to Bundesliga, ale no nie, to nie jest sama Bundesliga, bo jest to połączenie po prostu z Francuzami, nie? No z Francuzi, kurde, mega dziwny skład jednak. Francuzi, Bundesliga, jeszcze tutaj się łapie Eredivisie, Serie A, no mega takie duże miszmasz. Zobaczymy, czy Cola będzie kradł show i dzisiaj. Mam taką nadzieję, bo we wczorajszym odcinku, no było grubo, nie? Było, kurde, grubo. Tutaj jest Van der Sar z profesorską interwencją i zobaczmy Zaha, Wijnaldum. Nie Wijnaldum, Vandal. I zobaczmy Zaha jeszcze raz. I Zaha do Besta, Best, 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 Best. Tak, chciałem uderzyć, ale w sumie okropna interwencja bramkarza rywali. Ja bym oczekiwał od bramkarza, żeby taką piłkę złapał i Ramos! Jezu, ale zapakował w dolny róg siatki, pięknie, bramki. Nkunku, Jezu, Sangare, no tak jak mówię, im więcej nim się gra, tym się po prostu gra nim lepiej. Nie wiem, o co chodzi z tym typem, ale na razie, no mega mi się podoba. I Zachariusz i 2-0. Łatwo, gładko, przyjemnie.
I dobrze, do tego, do Johana. No szukać, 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 szukać i spróbować i Zaha, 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 Zaha 3-0, ale gładko. No i mamy Rage Quita też. No szybko, szybko na razie to leci. A tak jak mówiłem, no w dzisiejszym odcinku chciałem maksymalnie dwa mecze zagrać, żeby było co grać na streamie. No jak wiadomo, teraz content jest o 19, a liga weekendowa zaczyna się o 21, także no coś będzie trzeba robić podczas tych 2 godzin. A my jeszcze sobie otworzymy jedną paczkę, bo mam za turniej paczkę 5 piłkarzy 8-3+, także ją trzeba otworzyć, bo to jest tych, wiecie, ta mieszanka lig, oto jest ta paczka, także no zobaczmy, no tutaj jest, w tych tocach jest po prostu mieszanka tych lig, także warto ją teraz otworzyć i zobaczmy, może coś. I uwaga, ekrany, Jezu, no chyba 3 takie paczki otworzyłem, za każdym razem były ekrany. Tutaj mamy Piqué, no i jakieś, no średnia paka, średnia paczka. Dobra, zagrajmy jeszcze jeden meczyk, jak tutaj pójdzie w miarę szybko, to zagramy sobie jeszcze turniej, bo zostały mi tylko 3 mecze, a żeby jakby zrobić te najlepsze nagrody za ten turniej, to muszę wygrać 3 mecze, także tam będzie całkiem duży pot. I zobaczmy skład rywala, czyli mamy wina oddanego, czyli raczej chyba, dobra, może jeszcze nie mamy wina oddanego, aczkolwiek jak ktoś chyba leci brązowym składem, to wydaje mi się jednak, że win jest oddawany, chociaż wiecie, no różnie to bywa, różni są ludzie, ja mam nadzieję, że odda jednak. I zobaczmy, czy odda, no i właśnie, jest to jednak typ. No i lecimy kolejny zespół rywala. No jest ten Keita Balde Diao chyba, z tego co pamiętam, on się tak nazywa, napastnik. Pierwszy raz przeciwko niemu gram, Rodrigo też. Chyba też przeciwko niemu pierwszy raz gram, Wojtek Szczęsny na bramce, także mam nadzieję, że jednak no nie będzie Wojtek w formie i coś tam ustrzelimy. Wow, to był chyba spalony, nie? Ty, to nie był spalony, ale nie ma gola. Ale byłem przekonany, ja nawet nie biegłem tymi zawodnikami, bo byłem pewny, że to jest spalony. I Maldini, dobrze, dobrze, Maldini. Chociaż nie aż tak dobrze, jak myślałem, że będzie Sangare. Nie, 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 Lautaro i Ramos, dobrze, dobrze, mamy to. No zobaczymy, czy jak długo uciągnie jego zespół, bo chyba ma pressing po utracie piłki, bo mega do mnie doskakują jego zawodnicy, jak traci piłę gościu i Van der Sar, pięknie. Cola, Cola, Cola... Best, best, jest! 1-0, ładnie to Cola. No to większość akcji po prostu trzeba jemu zawdzięczyć i jemu przypisać. Ładnie to zrobił. Dobrze, Hakimi jest w ostatniej chwili taki, no bohaterski wślizg bym powiedział. I Zaha lecimy, no to musi być brama, nie? No Zaha, proszę cię. Zaha jest 2-0, ale gładko, gładko wchodzi, chociaż muszę wam przyznać, że gościu naprawdę nie jest zły, nie? Best, Cola. Strasznie jego zespół się rozjeżdża, nie wiem, o co chodzi, jakieś coś w taktykach ma nie tak, bo no strasznie chce grać tak na szybko. Jak traci bramkę, to już troszeczkę się gubi rywal ewidentnie, bo dopóki było 0-0, to bym powiedział, że to jest wyrównany mecz, natomiast no jak teraz ja wygrywam, to próbuję jak najszybciej nadrobić, nie? No i stawia głównie na ofensywę, nie patrząc w ogóle na obronę. No i przez to wygląda to jak wygląda, że ja go w sumie mogę z łatwością kontrować, bo jego obrona właśnie wygląda tak jak wygląda.
I Zaha, Zaha. Zaha, Cola, Cola. 3-0, łatwo i mamy jeszcze Rage Quita, także zagramy sobie turniej, bo tak jak mówiłem, dzisiaj tylko dwa mecze w kwalifikacjach. No mam nadzieję, że w tym turnieju uda się wygrać 3 na 3 mecze, bo jednak no ta paczka za 100 tysięcy za całość naprawdę kusi, tam jest gwarancja 8-4+. Także to jest paczka, którą zacząłem walkę, zaczynając ten turniej, ale coś musiałem w obliczeniach się machnąć, bo myślałem, że na luzie zrobię ten turniej, a teraz mamy taką sytuację, że muszę wygrać 3 na 3 mecze, żeby mieć tą paczkę. Jednakże, no ja jestem dobrej myśli, ostatnio, wczoraj jak grałem, no to 3 na 3 mecze wygrałem, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie. No i jeżeli chodzi o składzie, jakim gram w tym trybie, to jest to futbol totalny, gramy bez SPD, no i mam nadzieję, że to przyniesie efekty w postaci bramek i szybkiego rage quita przeciwnika w tym meczu. No to zobaczmy, przeciwko komu przyjdzie nam się zmierzyć w tym spotkaniu. Okej, no jest to drużyna, z którą będę w stanie wygrać, jeżeli gościu nie będzie jakiś stop 100. Ojejku, ładnie to zrobił, no ładnie to zrobił, ale dobra, mamy odbiór. I Zaha, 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 kurde, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, widziałem, że się ruszył. A i tak, no nie, najgorzej. O, Mbappé, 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 no to już dobre wykończenie Francuza. Zaha, Zaha, no nie, no znowu się, kurde, no znowu ten sam ruch zrobił, no muszę pamiętać po prostu za trzecim <laughs> razem. Mbappé. I, no nie wierzę, nie wierzę, znowu się przesunął, ja zapomniałem o tym, że on się przesuwa, no niesamowite. Dawaj, Saka, dobra, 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 czerwo, czerwo, ale <laughs> chyba się opłacało, jeżeli tu nie będzie gola, to się opłacało. Synu, czy ty mi to zrobisz? Synu, proszę nie. Synu, dobrze to sięga Pickford i mamy rzut rożny przeciwnika. I kurde, no nie przesunął się, no nie przesunął się tym razem, no nie mogę, on dziwnie gra tym bramkarzem, ale tak, no dobrze wręcz bym powiedział, ale jak się go wyczuję, kurde, no ale na razie wyczuć go właśnie nie mogę, ale jak się go wyczuję, to nie powinno być to aż takie trudne. O, ładnie bramkarz. Jeśli chodzi o strzałę, no to jest przewaga, nie no 5 do 2 strzałach, oczekiwanych bramek mam dużo więcej. Zaha, no teraz proszę cię, no czemu on tak traci tempo, no proszę Mbappé, nie, no nie wierzę, spalony znowu tym bramkarzem gość. On jest najlepszym bramkarzem, to jest niesamowite. I Paqueta, Paqueta, dobrze wjechał i Mbappé, jest! Dziwna interwencja bramkarza, ale jest 2-0 i mamy Rage Quita w końcu. W końcu mamy? Jest, mamy Rage Quita. Uff, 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 bo było <laughs> naprawdę gorąco przez chwilę. Dobra, Saka z czerwoną kartką, dlatego kupiłem Walkera, troszeczkę wzmocnienia mamy, jeżeli chodzi o pierwszą jedenastkę. No i wygrajmy, wygrajmy kolejny mecz. Dwa mecze do końca, no mam nadzieję, że uda się wygrać 2 na 2. Ale zobaczymy, jaki skład ma rywal i uwaga, okej, ma Timbera, no to jest na pewno coś ciężkiego do przejścia. Natomiast formacja i jego siła w ataku pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Zaha, ładnie. I zaczynamy od... Proszę Zaha, jest! Kick-offik! Pięknie, 1-0, zaczynamy, zaczynamy jak marzenie.
I Zaha, dobra, dobra, piła od Mbappe. Zaha, Zaha, jeszcze mi zostawił krótki słupek i mamy 2-0, no i chyba mamy Rage Quita. Tak jest, dobra. Ostatni mecz i mamy pakę za 100K, którą tworzymy oczywiście na streamie. No i zobaczmy, ostatni meczyk. Proszę, proszę, jakiś słaby rywal, błagam. I uwaga, okej. Piqué, Acuña na obronie to tam średnio. Pomoc tak, z Gravenberch oczywiście nie w wersji TOTS, czyli tak średnio, Parejo. No jedynek to dobry to Antony i Benzema oczywiście. Kurde, no tak szczerze mówiąc w zasięgu jest wygrana w tym meczu, co mnie naprawdę cieszy. Na papierze mam duże szanse na wygraną. Jak to będzie w grze? Zaraz wszyscy zobaczymy. Odegaard. No ten Odegaard w ogóle mega w grze mi przypomina De Jonga. Bardzo mi przypomina De Jonga. I zobaczmy Zaszka. Gramy na Zachę, nie ma wycofki. Bamba, bamba ryło, ty, bamba ryło. Zaha jest! 1-0, prowadzimy w tym meczu, naprawdę, no, okolicznościach zbliżonych do FUT Champions, ponieważ trzeba się troszeczkę spocić jednak, chociaż rywale, no nie tacy jak FUT Champions, to muszę od razu przyznać. P, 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 jest! 2-0, dobra piła do Kyliana Mbappé, który musiał tylko dołożyć nóżkę. Bamba, <laughs> haha, gdzie lecisz? Oj, Zaha, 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 Zaha. Pakieta, pakieta i mamy 3-0, tak jest! Ten mecz już musi być wygrany, no chyba że mi skraszuje grę albo wywali mnie z serwerów. No wtedy ten mecz nie będzie wygrany, ale na ten moment no mamy wszystko, czego byśmy chcieli do wygranej. Pierwsza połowa się kończy, to są 3-minutowe połowy, dlatego tak szybko to leci. No i kurczę, gościu, wyjdź, wyjdź z tego meczu. Zobaczmy sobie statystyki, no 5 strzałów do jednego gościu, nie ma ani jednej oczekiwanej bramki, nawet 0,5% tam nie ma. Nawet 0,1%, no tam nie ma nic. Niech wyjdzie, po prostu może jeszcze jeden gol i wyjdzie. I Zaha. Zaha, Zaha i nie ma gola! Jest gol jednak, ale tutaj troszeczkę wylało wstyd. 4-0. Mamy to, mamy ten turniej. Szczerze mówiąc, troszeczkę nie wierzyłem, że 3 na 3 mecze wygram, ale się udało, więc jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Jeszcze może otworzymy jedną paczkę, bo jak tam będzie po prostu paka 5 razy 8 3+, to ją sobie otworzymy właśnie w tym momencie. Dobra, zobaczmy, czy jest taka paczka. Jest! O, fajnie, mamy za 10 wygranych 5 piłkarzy, tych gości 8 3+. No i dobra, to zobaczmy tą paczkę do 4 razy sztuka, jak to mawiają. 5 piłkarzy 8 3+, może tym razem będzie jakiś walkout. Proszę, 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 proszę. Fatalne są te paczki. Jesio, jest to Felipe 8-4, kolejna karta 8-4, czyli pewnie jedna 8-4 i reszta kart 8-3. Zgadłem? <laughs> Świetnie. A więc ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, że dzisiaj widzimy się na streamie, a także pamiętajcie o łapeczkach w górę pod tym odcinkiem oraz subskrypcji na moim kanale, ponieważ lecimy do 6000 subów. Dzięki za oglądanie, widzimy się dzisiaj i siema!